Serdecznie, szczególnie witam na nowej strzelnicy. Dzisiaj nastąpi otwarcie. Witam bardzo serdecznie burmistrza miasta i gminy, pana Leszka Wieruckiego. Witam serdecznie wiceprezesa Zarządu Wojewódzkiego Ligi Obrony Kraju, pana Michała Bardaszka. Serdecznie witam głównego, y, przewodniczącego Głównej Komisji Rewizyjnej w Warszawie, pana Małkowskiego Tadeusza. Witam również serdecznie przedstawicieli prasy, pana Augusta Kimbara, Głos Szczeciński, pana Krzysztofa Buczyńskiego, T V P Myślibórz, T V B, Telewizja Myślibórz. Również witam serdecznie wszystkich kierowników ekip. O otwarcie zawodów proszę pana burmistrza.
Drodzy Państwo, serdecznie chciałem przywitać w imieniu władz samorządowych wszystkich przede wszystkim uczestników Mistrzostw Województwa w kategorii gimnazjów i szkół ponadgimnazjalnych. Serdecznie witam sztab szkoleniowy, trenerów, opiekunów, witam wszystkich działaczy. Drodzy Państwo, jest mi niezmiernie miło, że dane dzisiaj nam było podczas tej, tej sobotego, sobotniego poranka otworzyć tak wspaniały obiekt. Chciałem z tego miejsca serdecznie podziękować za wsparcie pana, pana, podziękować panu dyrektorowi Tomaszowi Sarbie, dyrektorowi tutejszej jednostki Gimnazjum w Myśliborzu za to, że zainspirował mnie takim pomysłem i dzisiaj ten pomysł zrealizowany został. Chciałem podziękować tutaj panu Brzezińskiemu również za wsparcie inicjatywy. Chciałem podziękować wszystkim osobom niewymienionym tutaj właśnie za to wsparcie, które uczyniły ten obiekt tak wspaniały. Życzyłbym Państwu, sobie, żeby ten obiekt zawsze Wam służył, żeby te problemy wychowawcze młodzieży, o którym generalnie starsi wapniacy mówią, żeby nie były udziałem Waszym, a przede wszystkim, żeby ten czas w Waszej części, żebyście spędzali ten wolny czas przy strzelnicach, przy tarczach strzelniczych, żebyście dużo satysfakcji, radości z uprawiania sportu, a przede wszystkim z tego obiektu mieli. Już dzisiaj jako gospodarz miasta serdecznie zapraszam Was na następne zawody. Chciałbym, żeby ten obiekt za kilkadziesiąt tysięcy złotych, jeden z nielicznych w województwie, który został ustanowiony, żeby tętnił życiem, żeby jak najczęściej odbywały się zawody. Tego panu dyrektorowi, wszystkim działaczom strzelectwa serdecznie życzę. Chciałem jeszcze raz pogratulować pomysłu, panie dyrektorze, podziękować za wsparcie. Wam, drodza, droga młodzieży, sportowcy, życzyć dzisiaj podczas zawodów wspaniałych, celnych strzałów, celnego oka i przede wszystkim dużo satysfakcji i zadowolenia z wyników. Wszystkiego najlepszego. Tak powiem na zakończenie. Zawody otwieram za, uważam za otwarte. Strzelnicę uważam również za otwartą. Jest do waszej młodzieżowej dyspozycji.
Po rozpoczęciu pierwszy strzał odda pan burmistrz do tarczy. Przedstawię teraz ludzi, którzy będą obsługiwać dzisiejsze zawody. Sędzią głównym będzie pan Buniak Michał. No i nie będę wymieniał nazwisk, sędziowie, którzy mają plakietki sędziowskie, będą sędziami na stanowiskach. Wszystkie wyniki będą na bieżąco tutaj przez rzutnik i od razu y, będą wyświetlane. Po zawodach otrzymacie od razu komunikat zawodów. Proszę pana sędziego głównego o omówienie warunków bezpieczeństwa.
Witam panie burmistrzu, sędziowie, goście zaproszeni i was zawodnicy. Ja tak pod względem technicznym strzelania. Strzelamy konkurencję karabin pneumatyczny dwadzieścia strzałów i pistolet pneumatyczny też dwadzieścia strzałów. Tak jak regulamin zawodów przewiduje, do pneumatyku, karabin pneumatyczny strzelamy po jednym strzale do tarczy. Natomiast pistolet strzelamy po dwa strzały do tarczy. Czas konkurencji jest trzydzieści minut. Dla niektórych to będzie dużo, dla niektórych to jest, będzie mało. No ale regulamin tak przewiduje, trzeba będzie się zmieścić. Broń, y, pistolety szczególnie wyciągamy dopiero na stanowisku i komenda będzie czas przygotowawczy. To wyciągamy. Karabiniarze mogą wejść z karabinem bez pokrowca, ale musi być klapka otwarta czy dźwignia i dopiero wchodzimy. Nie manipulujemy, gdzieś tam nie celujemy tą bronią do kogoś czy gdzieś indziej. Cały czas do góry, a pistolet to cały czas jest w walizce i dopiero tu.
Z, jeśli ktoś, bo takie przypadki się zdarzają, że zabraknie powietrza względnie C O dwa, to nie, że zabieram i idę sobie, tylko zgłaszam sędziemu i musi być zgoda sędziego. Podkreślam. Jeśli by zabrał zawodnik sobie tak samowolnie, może dostać czerwoną kartkę. A jak czerwona kartka wygląda, to jak zechcecie, to ja wam pokażę.
Pozwólcie Państwo, że w imieniu sąsiedniej organizacji powiatowej Ligi Obrony Kraju z Gryfina z okazji otwarcia dzisiejszej strzelnicy odczytam pismo. Prezes Zarządu Rejonowego Ligi Obrony Kraju w Myśliborzu, dyrektor gimnazjum imieniem Henryka Sienkiewicza w Myśliborzu. Z okazji otwarcia strzelnicy pneumatycznej wykonanej z myślą o popularyzacji strzelectwa sportowego, a jednocześnie zapewnienia młodzieży, członkom Ligi Obrony Kraju oraz jej sympatykom spędzenia czasu wolnego. Przekazujemy w imieniu Zarządu Powiatowego L O K w Gryfinie najlepsze gratulacje pomysłodawcom, wykonawcom i sponsorom tego pięknego obiektu, a korzystającym z niego życzymy samych dziesiątek w tarczach i zajmowania czołowych miejsc w zawodach strzeleckich. Podpisał prezes, sekretarz Zarządu Rejonowego i pracownik statutowy. I tego dużego słonia z zadartą trąbą do góry na szczęście tego obiektu. Panie prezesie.
Ale nie...
To znaczy, panie burmistrzu, bardzo prosta jest zasada na stojąco, nie? Otwieramy tutaj to do końca, tą dźwignię.
E, e, panowie, panowie!
Tak jak on stoi na tym.
Panie Antoni!
Do... Dobrze, dobrze, tylko tutaj pokażę panu, o co chodzi. A tak to, to zamykamy wtedy i już jest gotowy do strzału, nie?
I teraz czekaj, no tutaj teraz inaczej, tu nie ma muszki i szczerbinki.
Tutaj przez to patrzymy, nie? Będą dwa kółeczka, nie?
I tam.
Dwa kółeczka, tak jak mniej więcej ja stoję bokiem do tarczy.
Rozumiem.
I na pewno się uda.
Czekaj, tak?
Ale teraz trzeba jeszcze go załadować, nie? To już musi pan...
No to weź mi załaduj.
Dobrze, to ja załaduję.
Ja nie strzelałem.
Chociaż raz mam okazję taką pełną kooperację z panem burmistrzem zrobić. Tak majestatycznie. W razie czego będzie na nas dwoje.
Czekaj, nie trafiłem.
Tak, tak, tak. To jest dwa specjalizacyjne.
Czekaj, ja to jak ułożę?
No jak chce pan zobaczyć, to wystarczy na...
A czekaj, ale jak przyłożyć? Ale jak przyłożyć? Tutaj jak przyłożyć tutaj?
Proszę?
Ta plamka tam.
Tak, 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 w tych otworkach.
Trafiłem?
No zobaczymy. No pewnie.
No trafione, no dobrze, plamy nie ma.
Trafiony, zatopiony.
No dobra, jest inauguracja.